Nam dzisiaj też w czasie Komunii Świętej zaśpiewał wraz z nami cud, cuda nad cudami, bowiem ta pieśń eucharystyczna jest takim hymnem Rorat i o niej pamiętamy. Słuchajcie, drogie dzieci, dzisiaj wam chcę powiedzieć o kolejnym świętym. Świętym właściwie jeszcze nie jest święty, będzie świętym niebawem. O księdzu, który pochodził z Chorzowa i w naszej archidiecezji wszyscy chcemy, żeby został najpierw błogosławionym, a potem świętym. Czy ktoś wie, jak się ten ksiądz nazywał? Kto wie? Kto wie? Ksiądz Jan Macha, ktoś bardzo dobrze, ksiądz Jan Macha. Słuchajcie, wiecie dlaczego jest taki ważny? Wiecie skąd pochodzi, z jakiego miasta? Kto wie, z jakiego miasta pochodzi? Tak, z Chorzowa. Z Chorzowa, dokładnie. Jest chorzowianinem. Jest chorzowianinem, dlatego słuchajcie, dla nas postać księdza Jana Machy jest taka ważna. Wiecie, jak po śląsku mu go dali, jak był chłopcem? Wiecie jak? Hanik. Hanik. To tutaj tak, to jest takie charakterystyczne dla tego regionu Śląska. Bo tam w Rybnickim by mu nie go dali Hanik, no inaczej. Tam po stronie południowego Śląska inaczej by na Jana go dali niż tu. Tu w tej części Śląska Hanik to jest bardzo takie popularne po śląsku. Jan Macha. Słuchajcie, ten ksiądz był księdzem, jak myślicie, ile lat? Szczelamy. Jak myślisz, Wojtek, ile lat był księdzem? No myślcie też wy przed internetem zgromadzeni. Jak długo? Ile lat? Szczelaj.
40?
Nie. Ile? Jak myślisz, ile lat był księdzem? Hanik. No szczelaj, ty szczelaj. Ile? No szczelaj po prostu.
50?
50, jeszcze więcej. Ty ile dajesz mu?
70?
70 lat był księdzem. Ty mu ile dajesz? Ile lat był?
60?
60. Patrzcie, a wiecie ile lat był? 3. <laughs> Był 3 lata tylko księdzem. 3 lata. Bo zmarł. Zmarł w więzieniu w Katowicach. Zabili go Niemcy za to, że właśnie jako ksiądz katolicki sprawował mszę świętą, uczył dzieci religii.
I Niemcom, jak się rozpoczęła wojna, to się bardzo nie podobało. Dlatego właśnie Hanika aresztowali. Pierwsze siedział w więzieniu w Mysłowicach, a potem z Mysłowic przywieźli go do Katowic i w Katowicach ginie. Niebawem zostanie ogłoszony błogosławionym. Słuchajcie, już miała być beatyfikacja i to jest zadanie. Do godziny 19:30 jest odpowiedź na pytanie, w jakim miesiącu miała się odbyć beatyfikacja? W jakim miesiącu? A się nie odbyła. Z powodu czego się nie odbyła? Kto powie? Z powodu czego nie odbyła się beatyfikacja, czyli ogłoszenie błogosławionym Hanika z Chorzowa. Czemu się nie odbyła? A miała się już odbyć, jak myślicie? Trudne pytanie. Czemu się nie odbyła? No, kto mi powie? Czemu się coś teraz nie odbywa? Się miało odbyć, a się nie odbywa w tym czasie. Co jest powodem tego, że się wiele rzeczy nie odbywa? Że na przykład na ferie nie będziecie mogli za daleko wyjeżdżać. Dlaczego?
Bo jest epidemia.
Jest epidemia, jest pandemia, oczywiście. Dlatego właśnie, że jest pandemia, beatyfikacja Hanika z Chorzowa się nie odbyła. I dlatego was pytam, na jaki miesiąc była wyznaczona. W jakim miesiącu miała się u nas w Katowicach. To miała być duża impreza, słuchajcie. Mieli przyjechać biskupi z różnych stron Polski. Bo Hanik z Chorzowa miał zostać ogłoszony błogosławionym. I słuchajcie, pamiętajcie o nim, o księdzu Janie Macha, bowiem to jest kapłan pochodzący z tej ziemi, waszej chorzowskiej ziemi. Jan Macha, tak się nazywa. Jak się nazywa? Jak? Jan Macha. Jeszcze raz, jak się nazywa? Jan Macha. Słuchajcie, on bardzo też kochał Pana Jezusa Eucharystycznego. Bardzo. Pisał listy z tego więzienia i właśnie w tych listach wyraża swoją miłość do Pana Jezusa w Komunii Świętej, w Eucharystii. I dlatego jest też w czasie tych rorat, w tym roku, kiedy patrzymy na świętych, którzy kochali mszę świętą, Eucharystię, tego wymieniamy Jana Machę. Wymieniamy tę postać i chorzowianie powinni być dziś bardzo, bardzo dumni z tego. Bardzo dumni. Wierzymy, że niebawem ta beatyfikacja się odbędzie, że niebawem w Katowicach przedstawiciel papieża powie, że Jan Macha, pochodzący z Chorzowa, ksiądz, Został błogosławionym i będziemy go mogli czcić, będziemy mogli się modlić za jego przyczyną. Tak jak się modlimy za przyczyną świętego Floriana, świętej Jadwigi, świętego Antoniego, tak za przyczyną też Jana Machy będziemy się już mogli oficjalnie modlić. Czekamy na ten moment, kiedy się skończy pandemia i Jana Machę będziemy mogli włączyć do błogosławionych. To tyle. Słuchajcie, przyjdźcie do domu, macie do 19:30 czas, w którym miesiącu miała się odbyć beatyfikacja, się nie odbyła, jak koleżanka powiedziała, z powodu pandemii. W którym miesiącu ona miała się odbyć w Katowicach, a się nie odbyła? To jest pytanie. To jest pytanie. Jeśli któreś jeszcze dziecko miało dzisiaj lampion, a nie zapisało się, to proszę, by się zgłosić do pani katechetki jeszcze, bo będą dyplomy dla dzieci, które uczestniczyły w roratach w tym roku i przychodziły na te msze święte z lampionami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wszystkim życzę błogosławionego, dobrego wieczoru. Niech Jan Macha będzie dumą chorzowian. A wiecie, jak najlepiej chorzowianie mogą czcić Jana Machę? Wszystkim chorzowianom to mówię. Gorliwie chodzić na mszę świętą. To mu sprawicie największą w niebie radość. Jeśli będziecie gorliwie przychodzić na mszę świętą, to ja temu Hanikowi z Chorzowa sprawicie największą, najpiękniejszą radość. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wszystkim życzę dobrego wieczoru. Z Panem Bogiem do 19:30 piszcie. 789 247 669. Numer już znacie. Szczęść Boże.